Jaką branżę Pan reprezentuje? Czym się Państwo zajmujecie?
Nasza firma zajmuje się szeroko pojętą branżą związaną z utrzymaniem czystości. Pracujemy zarówno dla firm sprzątających, jak i dla e, obiektów, które się same sprzątają oraz dla, dla osób prywatnych. Sprzedajemy wszystko, począwszy od środków czystości, poprzez sprzęt do sprzątania oraz materiały higieniczne, które są potrzebne na wielu obiektach, czy to szkołach, uczelniach, czy obiektach przemysłowych. Papiery toaletowe, ręczniki, czyściwa.
Czy COVID był dla Pana odczuwalny?
Tak, zdecydowanie był dla nas odczuwalny i to w tym negatywnym sensie, ponieważ no, ze względu na zamknięcie częściowej gospodarki i naszych obiektów odnotowaliśmy spadek przychodów. Udało nam się utrzymać zatrudnienie, między innymi dzięki jakiejś tam małej pomocy z pierwszej tarczy finansowej. A ponieważ pracownicy są dla nas zawsze bardzo ważni, staraliśmy się, żeby to nie było dla nich odczuwalne.
Czy ma Pan konkretny pomysł na to, jak odbudować po nie tyle kowid zie, bo co po lockdownie? Czy jest jakiś plan?
No my ten plan wdrażamy już od kilku miesięcy. Polega on między innymi na zwiększeniu naszej oferty, zarówno producentów papierów, o środki chemiczne, o nowe, nowe asortymenty, a dzięki temu liczymy na znalezienie, już znajdujemy nowe grupy odbiorców.
No to życzę powodzenia i liczę na Państwa sukces.
Dziękuję.